Siemanko, w tym poradniku pokażę wam, jak można oddychać pod wodą. Niezbędnym składnikiem będzie trzcina cukrowa, właśnie tutaj ją widzicie. Znajduje się ona najczęściej przy jakichś jeziorach, rzekach lub innych źródłach wodnych. No. A oddychać pod wodą można tak, stawiając cukrową trzcinę, no, tak jak ja stawiłem, no i w taki sposób. No a żeby potem jakoś wyjść, no to trzeba ją zniszczyć i wypłynąć. No to już sobie dacie z tym radę. Dobra. Komentujcie, jak chcecie, subskrybujcie. Trzymajcie się.